Cześć, ja lubię w przyjęcia. Zabieram się za dekorację stołu, mam gości i pokażę Ci, jak można pasmanterię, czyli jutę, wstążki, korale wykorzystać w dekoracji stołu w jesiennym klimacie na przyjęciu.
Czyli jak uzyskać taki efekt, ale od początku. Potrzebujesz jutę, wstążki, korale i coś z natury. A potem wystarczy Twoja kreatywność. Rozłóż jutę, kwiaty, owoce, żołędzie, korale. Pamiętasz? Robiłam je ostatnio. Zobaczysz je na moim profilu. Utrzymaj wszystko w stonowanych jesiennych kolorach. Rozłóż talerze i sztućce. No i teraz wstążeczki. One nadadzą klimatu. Zawiąż kokardki w złoto-brązowej tonacji. Wstążkami przewiąż też bukiety, które zrobisz z tego, co masz w ogrodzie lub znajdziesz w lesie i na łące. A teraz możesz zasiadać już do stołu i cieszyć oko jesienną aranżacją. Życzę Ci smacznego. Zapisz na później, by wykorzystać na swoim jesiennym przyjęciu. I obserwuj Pani od pasmanterii po więcej inspiracji i pomysłów na wykorzystanie pasmanterii.